Fut Sheriff oficjalnie potwierdził, że nowy płatny i darmowy karnet nadchodzą już w ten czwartek. Wiele specjalnych nagród, od groma epickich kart i sporo świetnych paczek, które idealnie nadadzą się podczas eventu T O T S. Zaraz opowiem wam o wszystkich szczegółach i powiem, czy będzie w ogóle warto zakupić ten droższy pakiet. Do tego pokażę wam wszystkie potwierdzone S B C. Wiele genialnych flashbacków i karty wyróżnień T O T S powoli zostają potwierdzone przez samego szeryfa. Za chwilę powiem wam, kiedy dana karta pojawi się w grze, ile będzie kosztować i oczywiście, czy będzie w ogóle warto ją wykonać. A na koniec tego odcinka pokażę wam epicką ewolucję, która już zaraz powinna pojawić się w grze, oraz opowiem o pierwszych potwierdzonych totsach Ligi Francuskiej, które pojawią się w grze już w ten piątek o godzinie dziewiętnastej. No i dzisiejszy materiał zaczynamy od potwierdzonego, oficjalnego, płatnego sezonu, który oczywiście będzie od tego czwartku. Będziecie mieli jedne nagrody do odblokowania totalnie za darmo, no i za pomocą coinsów i FIFA pointsów będziecie mogli odblokować karnet, w którym będą płatne nagrody. No i na sam start mamy potwierdzone kilka kart, które na pewno w tym płatnym karnecie będą. Tak jak powiedziałem przed chwilą, tutaj macie jeszcze oficjalną informację od E A F C dwadzieścia pięć News, że taki karnet będzie. Jest to oczywiście informacja powszechna, nie są to wymysły jednego ziomka z Twittera, tylko ogólna informacja. I oczywiście pierwszą kartą, która w tym karnecie będzie, jest Ferran Torres Tots, który, uwaga, będzie miał cztery playstyle z plusem, ale to sobie omówimy jeszcze zaraz. Są to oficjalne statystyki tej karty, oficjalne playstyle, oficjalny overall. No i właśnie taki oto Ferran Torres będzie w tym płatnym karnecie bojowym, że tak to ujmę. Drugą kartą, która została potwierdzona oficjalnie, że będzie w tym karnecie, jest Ribery, którego oczywiście statystyki na ekranie też widzicie oficjalne. Też będzie miał cztery playstyle z plusem, też dziewięćdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt siedem driblingu, dziewięćdziesiąt cztery podań, dziewięćdziesiąt dwa strzelania, no i dziewięćdziesiąt sześć oceny ogólnej. Taka karta też będzie do odblokowania za pomocą wyzwań, no i oczywiście za pomocą odblokowania poszczególnych poziomów w karnecie, tak jak było to do tej pory. No i ostatnią kartą, która do tej pory jest w stu procentach potwierdzona, jest Burn, który oczywiście też jako karta Team of the Season nadchodzi do tego karnetu, no i też jego karta jest oficjalnie potwierdzona i jak widzicie, ta karta naprawdę wygląda świetnie, mimo to, że nazwisko i klub i narodowość nie wyglądają jakoś bardzo ciekawie i nie wiem, jakoś bardzo wow, no to weźcie pod uwagę to, że ta karta ma szopa z plusem, ma blok z plusem, ma aerial z plusem, ma osiemdziesiąt sześć tempa, osiemdziesiąt pięć podań, osiemdziesiąt sześć driblingu i co ważne, uwaga, dziewięćdziesiąt pięć defensywy i dziewięćdziesiąt pięć fizyczności i karta będzie darmowa w karnecie. Oczywiście kartę będzie trzeba kupić, no ale za kartę nie będzie trzeba nic wydać, także naprawdę mega plus. No i kolejnymi kartami, które prawdopodobnie w tym karnecie będą, jest to Jorginho w wersji Immortals oraz Laurent Blanc w wersji Immortals. Takie karty też pojawiały się na X jako te karty, które w tym karnecie mają być, jednak Fut Sheriff jeszcze tych kart nie dodał, także te dwie karty weźcie tak naprawdę przez lupę, przez palce, ponieważ może Laurent Blanc i Jorginho się pojawić, a również mogą się nie pojawić, także takie karty, no tak jak powiedziałem przed chwilą, są w tych głównych predykcjach. Tutaj macie jeszcze oficjalną informację o tym, że właśnie Totsy będą miały cztery playstyle z plusem. Nie wiadomo, czy wszystkie karty Tots, czy tylko i wyłącznie te najlepsze, ale zaraz pokażę wam oficjalne predykcje od samego Fut Sheriffa i tam zobaczycie, jaka karta ma ile playstylów z plusem. Tutaj delikatne przypomnienie tego oczywiście, jak cały kalendarz będzie wyglądał. W ten piątek startujemy z Totsami z Ligi Francuskiej i z Eredivisie z Ligi Holenderskiej, potem Totsy Premier League, potem i tak dalej Bundesliga i tak dalej, to już omawiałem w ostatnim odcinku, nie będziemy tego tematu powtarzać. Teraz na ekranie widzicie oficjalne predykcje od Asego Futa Ligi Francuskiej Totsów.
Tak będzie to wszystko wyglądało, pozwólcie, że ja tego składu nie będę omawiał. Możecie sobie teraz zatrzymać i zobaczyć, jednak na tym screenie wszystkie karty T O T S mają cztery playstyle z plusem, a nie tylko i wyłącznie te najlepsze, także wydaje mi się, że wszystkie T O T S będą miały cztery playstyle z plusem, skoro oni tak to publikują, tak musi to wyglądać. No i oczywiście największym minusem tego według mnie jest to, że nie ma tutaj Barcoli, ale jest Doué, jest Dembele, także zobaczycie jeszcze predykcje inne. Tutaj oczywiście dostaliśmy od Asego Futa jeszcze wyróżnienia T O T S jako wyróżnienia właśnie, wyróżniony, wyróżniony moment danego sezonu. No i oczywiście tutaj jest Barcola, jest Kvaratskhelia, jest João Neves, także wydaje mi się, że takie karty też jak najbardziej mogą się w, w grze pojawić. No i tutaj macie jeszcze takie highlighted moment, czyli no delikatny, najlepszy, najlepszy moment w sezonie. Macie pokazanego Rowa, Davida i Aklio Uche, nie wiem, jak to przeczytać, sorry. I oczywiście macie napisane na dole, dlaczego taka karta mogłaby się pojawić w grze. I tutaj macie jeszcze T O T S flashback, co omówimy sobie zaraz podczas omawiania kart, które będą w S B C, ponieważ prawdopodobnie podczas każdej ligi, która będzie oczywiście aktualnie w paczkach podczas toców, będziemy dostawać kilka flashbacków, które mogą się pojawić w S B C. No i w tym przypadku jest pokazany Fofana, a zaraz pokażę wam po, po dwa flashbacki z każdej innej ligi, to też wydaje mi się, że ważne. No i teraz na ekranie to, co, na co chyba każdy czekał, czyli oficjalna predykcja od samego FUT Sheriffa, jak mogłoby to wyglądać. I uwaga, jest to podzielone na zwykłe karty, które mogą być w paczkach i podzielone na karty, które będą w S B C i w Objectivesach, czyli oczywiście w zadaniach. No i wydaje mi się, że skoro FUT Sheriff tak to podzielił, to coś na rzeczy być musi. Wiadomo, że FUT Sheriff zawsze w każdym temacie wie więcej niż my, tacy zwykli szali gracze, także w tym zespole mamy Dembele, mamy Vitinha, mamy Marquinhosa, Barcole, Greenwooda, jest też Doué, na którego warto zwrócić uwagę, jest też Kehrer i Tolisso, który też statystyki mają świetne, no i wiele innych kart, jak powiedziałem przed chwilą, ja tego omawiać nie będę, ale jak widzicie, najlepsze karty T O T S mogą mieć już dziewięćdziesiąt siedem oceny, także wydaje mi się, że w przypadku La Ligi i na przykład Premier League najlepsze T O T S mogą mieć spokojnie dziewięćdziesiąt osiem oceny ogólnej. No i tutaj w kartach, które będą w S B C i w Objectivesach według FUT Sheriffa mamy na przykład Cherkiego, który wygląda świetnie, jest João Neves, jest Simon i uwaga, są karty flashback, tak jak na przykład Lala, tam mieliście pokazanego Fofanę, tutaj macie Lalę, tak jak powiedziałem przed chwilą, prawdopodobnie z każdej ligi dostaniemy dwa albo trzy flashbacki, które będą w S B C albo w zadaniach, tak jak w tym przypadku. No i na sam koniec oficjalna informacja o tym, że właśnie Tocy będą miały zmienione nagrody za FUT Champions. Jak widzicie, w zależności od tego, jaką rangę wbijecie, im wyższa ranga, im lepsza, tym będziecie mieli do odblokowania więcej player picków z Totsami i prawdopodobnie Tocy, które będziecie odblokować, będą w czerwonym, fajnym wyglądzie, tak jak było to kilka edycji temu, gdzie oczywiście każdy z nas mógł sobie co weekend te player picki za FUT Champions odebrać. Oczywiście teraz będzie warto te FUT Champions zagrać, ponieważ mamy ligę, mamy Premier League, mamy Bundesligę, gdzie te Tocy naprawdę będą bardzo, bardzo ciekawe. I na sam koniec, czy będzie w ogóle warto kupić ten cały karnet bojowy płatny? Prawdopodobnie będzie go można kupić za coinsy i będzie kosztował w okolicach dwustu pięćdziesięciu tysięcy coinsów. Jeżeli będzie kosztował tylko i wyłącznie dwieście pięćdziesiąt koła, wydaje mi się, że warto, ponieważ sam Ferran Torres i sam Ribery realnie są dużo więcej warci niż te dwieście pięćdziesiąt koła, ale zobaczymy, jak FUT Sheriff opublikuje dokładną informację, ile to będzie kosztować. Wtedy oczywiście nagram wam i policzę, czy warto ten karnet kupić, czy lepiej sobie go darować i pominąć. A teraz zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l. Kupicie tu monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Wiele bezpiecznych metod płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym KuzoneK macie pięć procent zniżki.
Polecam. No i płynnie przechodzimy do samej gratki, ponieważ teraz pokażę wam karty, które mogą się pojawić w S B C i które w tym S B C się pojawią. Na sam koniec tego tematu pokażę wam te flashbacki, o których mówiłem przed chwilą, także jest na co czekać. Oczywiście dzisiaj albo jutro w S B C powinna się pojawić już tutaj S B C Showdown, czyli oczywiście pojedynek Fatiego i Gulera, ponieważ to El Clasico nadchodzi wielkimi krokami. Wydaje mi się, że te karty muszą się pojawić dziś albo jutro, ponieważ w innym wypadku po prostu to S B C będzie zbyt późno. Oprócz tego mamy oficjalną informację o tym, że właśnie dwudziestego trzeciego kwietnia, czyli jutro o dziewiętnastej, powinniśmy w S B C dostać zawodnika miesiąca Ligi Hiszpańskiej. Nie ma pokazane jeszcze, kto tego zawodnika miesiąca wygrał, ale prawdopodobnie wygra albo Pedri, albo Alvarez. No i właśnie w zależności od tego, która karta wygra, prawdopodobnie będzie bardzo podobnie wyglądała ich karta do tego, co widzicie na ekranie. Gdyby Pedri wygrał, dostaniemy raczej kartę dziewięćdziesiąt do ceny z takimi statystykami. Gdyby Alvarez wygrał, prawdopodobnie będzie to karta dziewięćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt jeden, również z dwoma playstylami i z takimi statystykami, ale te karty szybko pomijamy, ponieważ nie jest to ważne i przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli oczywiście predykcje flashbacków z każdej danej jednej ligi. Na sam start zacznijmy od ligę, ponieważ ona startuje już w ten piątek. No i tak jak pokazywałem przed chwilą, być może zobaczymy właśnie jakiego pier-, jako pierwszego flashbacka Fofanę w S B C, a jakiego drugiego flashbacka moglibyśmy zobaczyć Neymara, który też prezentuje się bardzo dobrze. I weźcie pod uwagę to, że te flashbacki również miałyby oceny bardzo wysokie w okolicach dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt pięć, ponieważ oczywiście tocy takie oceny będą miały. Przechodząc płynnie do Ligi Hiszpańskiej, tutaj w S B C moglibyśmy zobaczyć Iñakiego Williamsa oraz Mbappé. Te dwie karty również bardzo mocno kojarzą się aktualnie z Ligą Franc-, z Ligą Hiszpańską. No i jeżeli taki Iñaki Williams by się w tym S B C nie pojawił, wydaje mi się, że byłaby to de-, decyzja dziwna, ponieważ Iñaki raczej tą taką ikoną, można powiedzieć, właśnie tej ligi jest. No i sama karta wygląda świetnie, ponieważ trzy playstyle z plusem, e, oczywiście alternatywne pozycje, maksymalne tempo, dziewięćdziesiąt trzy strzelania, dziewięćdziesiąt sześć driblingu, no i uwaga, pięć na cztery gwiazdki, co według mnie u napastnika bardzo kozackie. No i Mbappé, którego chyba nie trzeba oceniać i tutaj recenzować, ponieważ sama karta Mbappé w każdym wypadku wygląda świetnie, a w tym wypadku mamy Rapida z plusem, mamy Trivele, mamy fineski, mamy prawie maksymalne tempo, dziewięćdziesiąt cztery driblingu, dziewięćdziesiąt dwa strzelania, no i pięć na pięć gwiazdek. Taka karta na pewno w S B C kosztowałaby sporo, ale taki flashback Ligi Hiszpańskiej naprawdę może się w tej grze pojawić. No i proszę Państwa, flashbacki Premier League na sam start Harry Maguire, który na Twitterze naprawdę był bardzo często podawany dalej. Ten post, który pokazywał jego kartę, miał bardzo dużo wyświetleń, także taki Harry Maguire według mnie karta, która też w tym S B C mogła się pojawić. I uwaga, weźcie pod uwagę to, że taki Harry z takimi statystykami naprawdę mógłby być kartą bardzo fajną, mimo to, że tak naprawdę mamy już maj, no to Harry Maguire w takim wypadku, gdzie mamy Bruisera, mamy Shopa, mamy Aeriala, dziewięćdziesiąt dwa tempa, dziewięćdziesiąt siedem fizyczności, dziewięćdziesiąt pięć defa i uwaga, dziewięćdziesiąt trzy podań, osiemdziesiąt dziewięć driblingu, co u ośrodkowego obrońcy naprawdę mogłoby robić robotę. No i w dodatku pięć na pięć gwiazdek, taki Harry Maguire według mnie karta, która byłaby kozacka. No i nie mówię tego prześmiewczo, ale naprawdę taka karta mogłaby w S B C kosztować dużo, ale byłaby opłacalna. No i jako drugi z tej Premier League, czyli oczywiście Haaland, gdyby jego karta nie pojawiła się w oficjalnej drużynie T O T S właśnie Premier League, wydaje mi się, że taki flashback jest to must, który musi, musi się pojawić. Mamy tutaj Mamy power shoty, mamy driveny, prawie maksymalne tempo, osiemdziesiąt osiem strzelania, dziewięćdziesiąt trzy driblingu, no i cztery na cztery gwiazdki. Taki Haaland w takiej wersji raczej nie kosztowałby jakichś milionów, a naprawdę karta byłaby by kozacka. No i przechodzimy do przedostatniej ligi, czyli oczywiście ligi Hiszpańskiej, ligi włoskiej. No i tutaj potencjał na flashbacki też jest bardzo duży. Jako pierwszy Theo Hernandez, jako drugi Guendouzi, no i jedna i druga karta na pewno byłyby bardzo, bardzo popularne, ponieważ taki Theo Hernandez, wiadomo, jeden z lepszych L O w całej grze. Gdyby się pojawił jego flashback, nawet nie kosztowałby jakoś mocno dużo, no to jego karta byłaby bardzo, bardzo chętnie robiona, ponieważ Theo Hernandez w każdej wersji, tak jak w przypadku Mbappé, jest kartą świetną. No i Guendouzi, którego karta Numero Foot zachwyciła. Wydaje mi się, że taka wersja flashback, gdyby na przykład była tania, ponieważ te flashbacki zazwyczaj nie są jakoś drogie, na pewno mogłaby też robić robotę z takimi playstylami z plusem, z takimi gwiazdkami i z takimi zbalansowanymi statystykami, które, uwaga, prawdopodobnie pasowały do jakiejś ewolucji podczas toców. Naprawdę Guendouzi mógłby robić robotę. No i zamykamy te flashbacki tematem ligi niemieckiej, czyli oczywiście Bundesligi. Jako pierwszy Leroy Sané oceniony na dziewięćdziesiąt cztery, prawie maksymalne tempo, dziewięćdziesiąt cztery strzelania, osiemdziesiąt dziewięć podań, dziewięćdziesiąt trzy driblingu, no i niezła fizyczność. Oczywiście pięć na pięć gwiazdek, no i takie Leroy Sané nawet jako na super zmiennika mógłby się przydać do naszych składów, ale karta też budzi potencjał. Weźcie pod uwagę to, że statystyki to tylko i wyłącznie predykcja, także tak naprawdę taki Sané mógł mieć dużo większe strzelanie, dużo większe podania, dużo większy dribbling, no i też prawdopodobnie w tym S B C mógłby się pojawić. No i jako ostatnia karta flashback to Klostermann, który też trzeba sobie jasno powiedzieć, że tym flashbackiem, tą ikoną tak naprawdę aktualnie grającą tej Bundesligi jest. Są też trzy playstyle z plusem, jest alternatywna pozycja na bok obrony, co też daje mu oczywiście fajnego plusa, ponieważ do składu można go wrzucić. Jest bardzo fajne tempo, bardzo fajna fizyczność, niezła defensywa, no i co u obrońcy ważne, niezły dribbling, niezłe podania i cztery na cztery gwiazdki. Oczywiście jeżeli Fut Sheriff albo inne asy, albo Fat Trading Romania potwierdzi którekolwiek z tych flashbacków, no to w kolejnym odcinku wam te karty pokażę. Oczywiście powiem, ile będą one kosztowały i ile będą one ko-, i, i czy będzie w ogóle warto te karty wykonać, ponieważ potencjał jest bardzo duży. No i wydaje mi się, że skoro Asy Foot publikuje takie karty, skoro Fut Sheriff publikuje takie karty flashback, to coś faktycznie na rzeczy być musi. Natomiast teraz słuchajcie mnie uważnie, ponieważ zapowiedziana została nowa ewolucja, która pojawić się powinna podczas tak naprawdę pierwszych dni eventu T O T S, no czyli tak naprawdę już w ten weekend albo w przyszłym tygodniu na początku. No i sama ta ewolucja naprawdę jest kozacka. Teraz pokażę wam, jakie karty będą do niej pasowały, jakie będzie ona miała wymagania i co tym kartom będzie ulepszać. Oczywiście pierwsze wymagania, jakie zostały pokazane na, na Twitterze, jest to, że będzie to ewolucja, która będzie się tyczyła tylko i wyłącznie kart grających na lewym skrzydle i prawym skrzydle. I drugie wymaganie, jakie zostało pokazane, to to, że karty będą miały maksymalnie mieć dziewięćdziesiąt oceny ogólnej. No i trzecie wymaganie jest takie, że w aktualnej wersji każda karta może mieć maksymalnie jeden playstyle z plusem, ponieważ cała ewolucja będzie dawała aż dwa dodatkowe playstyle z plusem. Także oczywiście logiczne, żeby taka karta za pomocą takiej ewolucji, która wbrew pozorom nie będzie droga, nie mogła mieć aż czterech playstyle z plusem. Pierwsze karty, które mogą do niej pasować i które idealnie do niej pasują, jest Aleksandro, Alejandro Garnacho, no i na przykład Michael Olise.
albo chociażby Nico Williams. No i teraz delikatnie się skupcie, będzie, będę sobie tutaj zerkał na bok, ponieważ mam rozpisane, co ta ewolucja będzie wam dawała, a oczywiście na ekranie będę wam pokazywał inne karty, które również do tej ewolucji będą pasowały. No i na sam start pierwsze, co ma ta ewolucja dawać, to plus jedenaście oceny, max dziewięćdziesiąt trzy, plus dwie gwiazdki słabszej nogi, plus dwie gwiazdki sztuczek, plus dwa playstyle z plusem, czyli w tym przypadku Rapid i oczywiście Driven. Gdyby taka karta miała jakiś jeden playstyle z plusem wcześniejszy, no to, to oczywiście dzięki temu miałaby trzy playstyle z plusem, a na przykład gdyby ta karta nie miała wcześniej żadnego playstyle z plusem, no to logiczne, że miałaby ona te dwa playstyle z plusem, tak jak na przykład w przypadku Endrika. Oprócz tego miałaby ona dawać plus jedenaście tempa, max dziewięćdziesiąt siedem, plus jedenaście strzelania, max dziewięćdziesiąt cztery, plus jedenaście driblingu, max dziewięćdziesiąt dwa, plus jedenaście podań, max osiemdziesiąt osiem i plus jedenaście fizyczności, max osiemdziesiąt pięć. Dzięki czemu gdybyście sobie takie karty użyli, to w takiej oto wersji, jak widzicie na ekranie, mogłyby te karty wyglądać i przyznajcie sami, że taki Garnacho albo taki Olise, gdyby ta ewolucja kosztowała sto pięćdziesiąt tysięcy końców, a prawdopodobnie tyle będzie kosztować, naprawdę za sto pięćdziesiąt koła mogłyby one wyglądać świetnie. Weźcie pod uwagę też to, że mogłaby się ta ewolucja pojawić zaraz po starcie tego eventu, także warto być może w niektóre karty zainwestować, ale pamiętajcie o tym, że inwestujecie na własne ryzyko. No i teraz na ekranie widzicie wszystkie inne karty, które też do tej ewolucji by pasowały. Mamy tutaj Zé Roberto, mamy tutaj Anthony'ego, mamy Pedro, Pedro Neto, którego wam pokazywałem, jest Cole Palmer, jest Sane, jest Malen, El Shaarawy i tak naprawdę wiele innych kart, które prawdopodobnie do tej ewolucji będą pasowały. Oczywiście cała ewolucja nie jest jeszcze potwierdzona przez samego FUT Sheriffa, także być może się ona pojawić, ale jeżeli się nie pojawi, to nie zagryźcie mnie w komentarzach, ponieważ ja wam pokazuję tylko i wyłącznie to, co naprawdę jest głośne na Twitterze, ale sama ewolucja ma ogromny potencjał i wydaje mi się, że podczas toców na pewno taka ewolucja albo i nawet lepsza się pojawią, ponieważ taki Garnacho, taki Olise czy chociażby taki Williams wyglądają zajebiście, ale jak na ten etap gry nie są to aż tak bardzo kozackie karty, które tak naprawdę byłyby za dobre, żeby się w ogóle w tej ewolucji pojawić. Oczywiście, tak jak powiedziałem, w przypadku kart, które mają się pojawić w S B C, jeżeli FUT Sheriff albo FIFA Trading Romania tą ewolucję potwierdzi na sto procent, to w kolejnym odcinku wam tą ewolucję pokażę i powiem, pod które karty idealnie zainwestować, ponieważ aktualnie inwestujemy na Discordzie handlowym, ale oczywiście wam wszystkiego zdradzić nie mogę, ponieważ oczywiście płatne informacje i tak naprawdę te lepsze informacje są tylko i wyłącznie na Discordzie handlowym, do którego macie link w opisie. Zapraszam, piszcie na P W, gdybyście sobie chcieli zakupić Discord handlowy. Natomiast jeżeli chcielibyście sobie zagrać z fajnymi kartami, to co teraz delikatnie mnie posłuchajcie, dosłownie zajmie to minutę, a warto mnie wysłuchać. Na ekranie teraz widzicie wszystkie paczki, jakie możecie odblokować za pomocą daily loginu, czyli wystarczy codziennie się logować i przypalić jedną brązową kartę w S B C i otrzymacie te paczki, plus żeby sobie zrobić architekta, czyli crafting upgrade, który też nie kosztuje dużo, nie jest bardzo wymagający, a dzięki temu odblokujecie pięćset paczek siedemdziesiąt siedem plus, sześć razy osiemdziesiąt sześć plus, trzynaście razy osiemdziesiąt pięć plus, osiemnaście razy osiemdziesiąt cztery plus i osiemnaście razy osiemdziesiąt trzy plus. Według mnie paczki bardzo fajne i weźcie pod uwagę to, że takie paczki można sobie odłożyć albo na tocy z Ligi Francuskiej, albo poczekać delikatnie tydzień dłużej i poczekać na karty z Ligi Premier League, gdzie naprawdę te karty na pewno będą totsami jednymi z lepszych. Oczywiście według mnie Liga Angielska i Liga Hiszpańska to raczej tocy te najlepsze, na które najbardziej opłaca się czekać, ale jeżeli odblokowalibyście sobie takie paczki, albo nawet paczki, które możecie odblokować za pomocą wy-, wygrania pucharu, też warto sobie odłożyć, ponieważ teraz na ekranie widzicie paczki, które otrzymujecie za dziesięć wygranych w Tots Cup, czyli oczywiście w pucharze.
który macie w meczach towarzyskich. Tam naprawdę wystarczy wygrać tylko i wyłącznie dziesięć meczy. Macie oczywiście to do jednej bramki, także naprawdę nie jest to dużo. No i macie paczkę osiemdziesiąt trzy plus razy dziesięć, osiemdziesiąt cztery plus razy pięć, osiemdziesiąt trzy plus razy pięć, no i kilka innych paczek, które tak naprawdę są darmowe, ponieważ delikatnie wystarczy poświęcić ponad godzinę czasu, no i takie paczki macie. Oczywiście, że jeżeli zależy wam na tym, żeby takie karty T O T S potestować, no to warto sobie te paczki odłożyć, ponieważ nie kosztuje to dużo, nie wymaga to dużo czasu, a tak jak mówię, terminarz jest bardzo napięty, no i tak naprawdę co tydzień te paczki będą jeszcze lepsze i karty, które są w paczkach, będą jeszcze lepsze i jeszcze ciekawsze. No i teraz bardzo płynnie przechodzimy do kontentu, który wiem, że lubicie, ponieważ Fut Sheriff opublikował kolejne top dziesięć metakart, które oczywiście są w współpracy dzięki FUT Sheriffowi i dzięki, dzięki wielu prosom, które oczywiście na tej grze się znają jak nikt inny. Macie tutaj pokazane top dziesięć lewych skrzydłowych, którzy są do poniżej jeden przecinek dwadzieścia pięć miliona coinsów. Ta grafika jest bardzo świeża, także te ceny też się będą aktualnie bardzo zgadzać. Oczywiście jest to ostatnia grafika przed tocami, ponieważ po tocach pewnie ten rynek delikatnie się zmieni. Na ekranie teraz widzicie najlepsze karty na tą pozycję. Gdybym ja miał wybierać z tych kart i potrzebował karty do tego miliona i dwustu pięćdziesięciu tysięcy, zdecydowanie wygrał, wybrałbym albo Viniciusa tego dziewięćdziesiąt trzy, albo na przykład Barcole, którym mi osobiście w drafcie się grało świetnie, ale tak naprawdę każde inne karty typu Ribery, typu Gervinho, typu Lamine Yamal, typu Leo są kartami naprawdę świetnymi. Weźcie sobie to pod uwagę, ponieważ często pytacie, kogo do składu wrzucić do tego i do tego budżetu. Warto sobie tą grafikę zapisać, ponieważ może teraz tej karty nie potrzebujecie, ale na przykład za tydzień albo dwa tą kartę będziecie chcieli ulepszyć tą pozycję, także warto sobie tego screena zapisać. Gdybyście sobie takie, takie widełki wpisali na Futbinie, najlepsze karty, które oczywiście według Futbina można włożyć na lewe skrzydło, są to Adeyemi i Vinicius, którzy byli w S B C, ale oprócz tego Lamine Yamal, który na tej grafice był, oprócz tego Bale, którego na tej grafice nie było, Reiten, Yamal i Kouassi, czyli oczywiście Gervinho, Gervinho. Jak widzicie, te karty się bardzo tak naprawdę powielają, ponieważ FUT Sheriff, tak jak powiedziałem przed chwilą, razem z prosami te grafiki robi najlepsze, także ciężko się z tymi nazwiskami nie zgodzić. Ja osobiście, gdybym chciał sobie ulepszyć tę pozycję, zdecydowanie wybierałbym z tych kart, które teraz widzicie na ekranie, także warto sobie tego screena zapisać, ponieważ tak naprawdę no każdy w naszym składzie powinien mieć te karty meta, ponieważ dzięki nim będzie wam się grało lepiej. No jeżeli macie określony budżet, warto go mądrze wydać. A teraz genialna meta taktyka, którą musicie sobie użyć przed samymi tocami, ponieważ mimo to, że mamy po końcówkę kwietnia, warto sobie tą ta- taktykę zerknąć. Jest to taktyka do formacji cztery dwa trzy jeden, prosto pokazana nam od kilku prosów, którzy zdecydowanie tej taktyki używają na turniejach. Oczywiście formacja cztery dwa trzy jeden, o czym powiedziałem przed chwilą, w defensywie ponoć sprawuje się ona dziesięć na dziesięć, w ataku dziewięć na dziesięć. Weźcie pod uwagę to, że musicie sobie ustawić aż dziewięćdziesiąt pięć głęb-, głębokości, żeby ta taktyka miała ręce i nogi. No i oprócz tego ponoć pokazana jest ona w taki sposób, że jest ona zbugowana w kontraatakach, ponieważ właśnie w tym wypadku ponoć spisuje się ona świetnie. Tutaj na ekranie macie pokazany jeszcze kod, który oczywiście warto sobie przepisać, żebyście nie musieli tego robić manualnie. No i tak naprawdę nie jest to nic skomplikowanego, ponieważ tak, tak naprawdę są to bardzo fajne, pokazane alternatywne pozycje i alternatywne Wytyczne, które dla każdej pozycji warto sobie zastosować. Ja oczywiście jestem zwolennikiem tego, żeby każdy z nas dobierał sobie wytyczne i taktykę pod własny styl grania, ale skoro prosi taką taktykę pokazują, aż żal z niej nie skorzystać. Warto sobie to przepisać i kilka razy stestować, ponieważ dzięki temu być może będziecie wbijali lepsze nagrody, no i lepsze bilanse Fut Champions, co teraz podczas eventu TOTS jest bardzo ważne, ponieważ każdy win, każdy lepszy wbity bilans oczywiście odpowiada temu, że będziecie mieli lepsze paczki, no i lepsze player picki, co pokazywałem przed chwil-, pokazywałem wam przed chwilą, ponieważ oczywiście nagrody podczas toców będą zmienione, także warto sobie zapisać. Ja tego nie przedłużam, sam osobiście testowałem tą taktykę i z ręką na sercu mogę powiedzieć to, że naprawdę spisuje się ona świetnie. No i szybciutko przejdziemy sobie do tego, na co wiem, że wielu was czeka, czyli oczywiście recenzja ostatnich kart. Omówimy sobie tylko i wyłącznie trzy najważniejsze karty, żeby tego odcinka nie przedłużać. Na sam start leci De Jong, oczywiście w wersji live, która się będzie ulepszać. No i samo to S B C ma, uwaga, dziewięćdziesiąt dwa procent lajków na Futbinie i tylko i wyłącznie osiem procent dislike'ów. Sama cena według mnie jak za tą kartę jest to promocja, ponieważ na konsoli kosztuje ona osiemset trzydzieści koła, a na komputerze nieca, nie, niewiele ponad, ponad siedemset tysięcy końców. No i sama karta tak naprawdę jest świetna. Ciężko znaleźć jakikolwiek minus, być może tym minusem jest tylko i wyłącznie to, że ma ona cztery gwiazdki słabszej nogi, a nie pięć gwiazdek słabszej nogi. No ale tak naprawdę karta świetna, świetne tempo, świetne podania, genialny dribbling, bardzo fajna fizyczność, bardzo fajny defending, wiele playstylów z plusem, no i wiele playstylów zwykłych, które u środkowego pomocnika naprawdę są tymi playstylami idealnymi. Weźcie pod uwagę to, że chcąc grać na przykład tą kartą na S P D, dajecie mu kotwicę, no i dzięki temu ta karta ulepsza się, ulepsza się jeszcze bardziej. No i weźcie pod uwagę to, że taki De Jong, jeżeli Barcelona zakwalif-, zakwalifikuje się do półfinałów, a potem zakwalifikuje się do finału i wygra ten finał, no to karta będzie jeszcze lepsza. Końcowo może mieć ona dziewięćdziesiąt sześć oceny, trzy playstyle z plusem, dziewięćdziesiąt trzy pace'a, osiemdziesiąt sześć strzelania, dziewięćdziesiąt pięć podań, dziewięćdziesiąt sześć driblingu, osiemdziesiąt dziewięć defa i dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt trzy fizyczności, co za kartę, która kosztuje niewiele ponad siedemset tysięcy końców, wydaje mi się, że jest ogromną promocją. Jeżeli potrzebujecie karty do środka pola, takiego De Jonga musicie zrobić, ponieważ karta za tą cenę naprawdę kozacka. Mimo to, że mamy już okres toców, to tak naprawdę za tą cenę będzie wam ciężko znaleźć lepszą kartę. No i druga karta, czyli Lee Kang-in, którego można sobie zrobić też za pomocą tego player picka, ponieważ robicie jedno S B C i potem odblokowujecie sobie albo Lee Kang-ina, albo De Jonga. No i nie znam osoby, która wybrała, wybrała Lee Kang-ina zamiast De Jonga. Ta karta jest dużo gorsza, dużo mniejszy potencjał na ulepszenia, ponieważ P S G aż tak dużym faworytem do wygrania Ligi Mistrzów nie jest, no ale sama karta w sobie, jeżeli porównacie te karty, jest dużo gorszą kartą w porównaniu do De Jonga, także według mnie tego nie będę w ogóle omawiał. Sam Lee Kang-in ma tylko i wyłącznie jedenaście procent lajków na Futbinie, no i aż osiemdziesiąt dziewięć procent dislike'ów, także według mnie no samo to mówi za siebie, że nie warto tej karty robić. No i druga karta, która również się pojawiła w S B C, a w zasadzie to trzecia, czyli oczywiście Eto'o, która aktualnie na Futbinie ma tylko i wyłącznie szesnaście procent lajków i aż osiemdziesiąt cztery procent dislike'ów, ale weźcie pod uwagę to, że nie jest to jakaś karta mega droga. Aktualnie w ogóle na komputerze na rynku go nie ma, na konsoli kosztuje delikatnie ponad milion, no i samo S B C jest delikatnie droższe od karty, które chodzą na rynku, ale według mnie napastnik jest to kompletny. Jedyne, czego temu napastnikowi brakuje, to pięciu gwiazdek sztuczek. Mi osobiście u napastnika jest to bardzo kluczowe, także ja osobiście tego Eto'o odradzam, ponieważ jeżeli karta kosztuje milion dwieście, no i nie ma pięciu gwiazdek sztuczek, według mnie karta słaba. I weźcie pod uwagę to, że na aktualnym etapie gry będziemy dostawać karty z czterema playstylami z plusem, a taki Eto'o ma tylko i wyłącznie dwa playstyle z plusem.
No i według mnie karta realnie warta sześćset siedemset tysięcy coinsów, ale na pewno jeden przecinek dwa miliona. Jeżeli macie taki budżet, warto sobie ten budżet odłożyć, no i wykonać sobie jakąś kartę podczas toców, których naprawdę w S B C będzie pokazywało się dużo. Na przykład te flashbacki, które, które wam pokazywałem, taki flashback Mbappe albo taki flashback Haalanda mogą być delikatnie tańsze, a zdecydowanie lepsze, także według mnie Eto, którego nie warto wykonywać. No i sama ocena na Futbinie, ponieważ czternaście procent lajków według mnie jest to naprawdę bardzo, bardzo mało, także według mnie Eto nie warte robienia. Ja tego odcinka nie przedłużam, wiecie co robić, żeby kolejnych odcinków nie pominąć. Widzimy się, no i oczywiście powodzenia dzisiaj w paczkach. Siemano!